Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, właśnie jadę oddać najnowszą Skodę Superb i zrobiłem nią już ponad tysiąc siedemset kilometrów. Oto ten wspaniały czerwony samochód. Z żalem go oddaję i uważam, że to rewelacyjne, rewelacyjne auto. Dlaczego? Zapraszam Was na ten materiał.
Przed Państwem Skoda Superb czwartej generacji w najwyższej wersji wyposażenia, czyli Laurin and Klement. Auto lekko urosło i mimo że jest to segment D, to rozmiarami bliżej jej do segmentu E i takich aut jak B M W serii pięć czy Mercedes klasy E. Konfiguracja, którą jadę z dwulitrowym dieslem, kosztuje dwieście dziewiętnaście tysięcy złotych. Widać, że jest to bardzo eleganckie auto, między innymi po chromowanych dodatkach czy tych ślicznych felgach dla wersji Laurin and Klement.
Zanim rozpoczniemy, chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, dlaczego warto te moje testy oglądać. Żebyście wiedzieli, ja tymi samochodami robię naprawdę całkiem sporo kilometrów. I w tym momencie Superba mam już piąty dzień, zrobiłem nim prawie tysiąc czterysta kilometrów, a jeszcze no, około czterystu do pięciuset kilometrów mnie tym autem czeka. Tak, pięciuset. Samochód zazwyczaj mam na tydzień, więc jest to dosyć intensywne użytkowanie tego auta. Dlatego moja opinia jest moim zdaniem jakoś tam miarodajna. I wiadomo, jest to tylko opinia i każdy może mieć inną, e, może zwrócić uwagę na inne rzeczy. Natomiast chcę, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że ja wziąłem ten samochód, zrobiłem mu kilka ładnych zdjęć i coś tam sobie powiedziałem. Także subskrybujcie koniecznie ten kanał, będę Wam bardzo wdzięczny za to i będę starał się robić dla Was jak najbardziej rzetelne testy samochodów. A teraz przechodzimy do Superba, którym jestem absolutnie zachwycony. To jest wersja Laurin and Klement, czyli ta najwyższa wersja wyposażenia, taka zrobiona na ala luksusową, nazwijmy to, z silnikiem wysokoprężnym, z najsłabszym dieslem dwa zero T D I. I jest to konfiguracja, która jest stworzona do pokonywania długich tras. I już Wam mówię dlaczego. Zacznijmy od wygody i komfortu w prowadzeniu Superba i ogólnie w podróżowaniu nim. Na to, jak wygodnie jest mi w danym samochodzie, wpływa kilka rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest pozycja za kierownicą. Uważam, że Superb to najwygodniejszy samochód, którym dotychczas jeździłem, a jeździłem na przykład również Mercedesem E Q S-em. Dlaczego Superb jest wygodniejszy od E Q S-a? Bo w Superbie mogę sobie postawić nogę tak w pionie, mogę mieć naprawdę bardzo dużą możliwość ustawienia moich nóg, a w E Q S-ie tak zrobić nie mogłem, ponieważ tutaj była jakaś tam kolumna, która mi blokowała mój ruch nogi i po prostu było mi z tego względu niewygodnie. Dlatego ja bardzo w ogóle lubię ten segment samochodów, który no niestety powoli wymiera i są same crossovery, suwy, w których się po prostu niewygodnie siedzi moim zdaniem. Siedzimy w tych wszystkich suwach jakoś tak wysoko, nogi mamy jakoś dziwnie rozłożone i nie jest w nich tak komfortowo, jak właśnie w klasycznych sedanach, czy tam liftbackach, no aucie tego rozmiaru aucie, który jest właśnie tak zrobiony, że siedzimy dosyć nisko, E, natomiast mamy doskonałą widoczność w tym samochodzie. Możemy mieć nogi troszeczkę jakoś tak bardziej, e, rozłożone. Możemy sobie tymi nogami też gdzieś manewrować. No po prostu komfort podróżowania, komfort tego, jak siedzimy w Superbie, jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. Dodatkowo regulacja fotela, e, który możemy zarówno bardzo mocno przesunąć do przodu, odsunąć, podnieść, opuścić. Mamy również mm, element, który jest pod naszymi udami wysuwany. Kolumna kierownicy, która też ma bardzo duży zakres regulacji. To wszystko powoduje, że raczej każda osoba, niezależnie czy jest niska, czy bardzo wysoka, znajdzie swoją idealną pozycję za kierownicą. Spójrzcie też na ten podłokietnik w Superbie. On jest zintegrowany i Skody, yy, i grupa Volkswagena ogólnie mi się kojarzy z tym, że mają taki fajny, regulowany podłokietnik, który możemy sobie bardzo mocno wysunąć do przodu, bardzo wysoko go podnieść, dzięki czemu praktycznie cały czas jedziemy i te ręce mamy oparte. Tutaj mamy podłokietnik na stałe. No i zobaczyłem to, mówię, hmm, może będzie mniej wygodnie. Nic bardziej mylnego, słuchajcie. Ten podłokietnik jest bardzo długi i jest jeszcze lepszy niż ten taki regulowany podłokietnik. Dlaczego? Dlatego, że w tym regulowanym podłokietniku pojawia się problem, gdy chcemy skorzystać z uchwytów na napoje, które zazwyczaj są troszeczkę pod tym podłokietnikiem. No i wtedy nie mamy wygodnego dostępu do dwóch kubków z kawami. A tutaj mamy cały czas dostęp pełen do rewelacyjnie wygodnych uchwytów na napoje i cały podłokietnik, który jest bardzo długi, więc no nie ma opcji, że gdzieś tam nam ręka się z tego podłokietnika ześlizgnie, że on się skończy. I dodatkowo jego umiejscowienie względem koła kierownicy jest takie, że ja cały czas mam obie ręce podparte z lewej i z prawej strony. Wygodne, mięciutkie tutaj wykończenie. No, no, no nie, no jest bajka jeździć Superbem. Na komfort podróży wpływa jeszcze cała ergonomia tego wnętrza. Właśnie te dwa uchwyty na napoje, o którym Wam e, powiedziałem. Fantastyczne pokrętła, które teraz Skoda wprowadziła właśnie w Superbie oraz w najnowszym Kodiaku. Wnętrze tego samochodu moim zdaniem jest w ogóle bardzo eleganckie, estetyczne, ale jednocześnie też takie minimalistyczne. Tutaj mamy ogromny progres względem poprzedniej generacji, gdzie no, to wnętrze było takie bardzo, ja to nazywam volkswagenowskie. No, był wyświetlacz, była klimatyzacja, były nawiewy i tyle, i schowek. No i, i działać działa, ale nie było kompletnie jakiegoś takiego smaczka. To wnętrze jest zarówno praktyczne, eleganckie, jak i takie, że po prostu może się podobać. No i właśnie te pokrętła, o których Wam chciałem e, wspomnieć. W końcu wróciło fizyczne pokrętło do zmieniania głośności. No ale żeby nie było tutaj całej masy jakichś pokręteł i przycisków, to te trzy duże pokrętła mm, mogą mieć kilka funkcji. I to środkowe możemy sobie tutaj zaprogramować, możemy wybrać aż z pięciu różnych funkcji. Ja mam tylko dwa. Głośność i po kliknięciu zmieniam sobie tryby jazdy. Jest to dużo wygodniejsze niż gdybym musiał to przeklikiwać na ekranie dotykowym. No wiadomo. I tak samo prawe i lewe pokrętło, które służy do obsługi klimatyzacji. Domyślnie cały czas mamy tutaj zmianę temperatury, ale gdy klikniemy, to mamy podgrzewanie fotela, gdy klikniemy jeszcze raz, wentylacja fotela. Jeżeli jest dostępna, tutaj mamy zarówno jedno i drugie. No i poza tym cztery przyciski służące do obsługi klimatyzacji. Moim zdaniem to wystarczy i naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Skoda, jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje, że zrobiliście coś takiego. No właśnie, no i wygoda użytkowania tego samochodu tutaj nas mało co irytuje. Chyba nic mnie w Superbie nie irytuje. Chociażby ładowarka indukcyjna pod tą tutaj zasłonką. Jest to ładowarka indukcyjna do telefonu z chłodzeniem, więc ona realnie faktycznie ten telefon ładuje. Niestety w wielu samochodach to się już powoli zmienia i grupa Volkswagena sobie z tym świetnie poradziła, ale nadal jest wiele samochodów, gdzie ładowarki indukcyjne do niczego się nie nadają, bo telefon się przegrzewa, przesuwa się na tych ładowarkach, no i po prostu się nie ładuje. Tutaj jestem w stanie ten telefon mieć naładowany. I jeszcze krótko Wam opowiem o tym systemie inforozrywki. Krótko dlatego, że w kilku testach yy, nowych Skód <laughs> ten system już był i tam o nich mówiłem, więc zapraszam Was. Nowy Enyaq, nowa Oktawka R S yy, i yy, nowy Kodiaq. Tam mamy ten system trzynaście cali. Jest on naprawdę responsywny, rzadko się zacina. Yy, raz mi się wyłączył i to muszę przyznać, że po prostu coś tu się zawiesiło, ale dosłownie na pięć minut po tym czasie wróciło wszystko, więc nie mam zarzutów. I wyświetla nam obraz w bardzo wysokiej rozdzielczości, jest on bardzo czytelny, więc chociażby gdy połączymy się bezprzewodowo z Apple CarPlay, no to mamy nawigację. No po prostu wygodnie się z tego korzysta i o to moim zdaniem chodzi, żeby chciało Wam się tym samochodem jeździć.
Warto dodać, że materiały, które są tutaj użyte, wyglądają na całkiem dobrej jakości. Ciężko powiedzieć, jak będą wyglądać za dziesięć lat, ale nie czujemy tu tandety. W drugim rzędzie jest ogromna ilość miejsca. Podłokietnik, ładowarki i trzecia strefa klimatyzacji, a do bagażnika możemy spakować pół domu. Mamy też całkiem ciekawe rozwiązanie na przechowywanie kurtek czy parasola oraz lampki w klapie bagażnika, dzięki czemu zawsze mamy wszystko dobrze doświetlone.
Auto jest też bardzo dobrze wyciszone. Całkiem przyjemnie jest wystrojone zawieszenie. No ja Wam mogę chyba tylko plusy tego samochodu podawać. Ciężko mi jest tu znaleźć jakiś minus. Mamy tutaj fotele z masażem i to nie jest taki masaż, że mamy dwie kulki, które po prostu robią tak i koniec, tylko faktycznie ten masaż jest troszeczkę bardziej zaawansowany. Jak na ten segment samochodu za te pieniądze jestem bardzo z niego zadowolony. Co prawda masaż aktywujemy albo przyciskiem, który mamy z boku na fotelu, z tym, że wtedy nie wyświetla nam się na ekranie od razu menu masażu. Wtedy włącza nam się masaż, który ostatnio był włączony. To jest dla mnie taki troszeczkę minus, że niestety musimy tu kliknąć w samochodzik, tu siedzenia, tu masaż i dopiero mamy możliwość ustawienia jakiegoś programu, czasu trwania i intensywności. Szkoda, no cóż, jakiś minus się znalazł. Natomiast mamy tutaj, zobaczcie, dosyć dużo różnych programów masażu. Możemy sobie zmienić intensywność, ustawić czas trwania tego masażu i ba, nawet pasażer, e, może z tego komfortu korzystać. Także naprawdę ogromny plus i to powoduje, że ja, gdzie ja bardzo często muszę zmieniać pozycję, mnie często nogi bolą, ja robię <laughs> bardzo dużo przerw. Uwierzcie mi, nie jestem kierowcą, który Wam zrobi półtora tysiąca na strzała i w ogóle z auta nie wyjdzie albo raz. Ja co trzy godziny robię przerwę. W Superbie bez problemu, ja myślę, że byłbym w stanie i z tysiąc osiemset zrobić jednego dnia tym autem i wiadomo, byłby to wysiłek jakiś, ale nieduży. No i jeszcze pod maską tej konfiguracji, która tak jak Wam wspominałem, ona jest stworzona specjalnie, mam wrażenie, właśnie do pokonywania długich tras. Mamy najsłabszego diesla. Tak, są jeszcze producenci, które diesle, którzy diesle robią. No i tutaj klasycznie dwa zero T D I volkswagenowskie, sto pięćdziesiąt koni, napęd na przednią oś, zestrojone. Tutaj możemy mieć już tylko i wyłącznie siedmiobiegowy automat D S G. Bardzo fajny jest to zestaw, natomiast jest to zestaw właśnie do spokojnej jazdy w trasie. Dlaczego? No, ja powiem Wam szczerze, że nawet na jakiejś takiej drodze krajowej, yy, no, czuć, że to jest <laughs> tylko sto pięćdziesiąt koni. Może to jest to, że ja już powoli się przyzwyczajam do mocniejszych samochodów, do hybryd, które są naprawdę dynamiczne, do aut elektrycznych, gdzie wciskam gaz i to auto jedzie. Tutaj wciskam gaz, no i faktycznie jest to diesel, newtonometry zaczynają działać, yy, ale czasami mi tej mocy troszeczkę brakuje. No i jeszcze jest to diesel, więc też ten zakres obrotów jest, no po prostu charakterystyka silnika wysokoprężnego, musicie sobie zdawać z tego sprawę. Ale za charakterystyką silnika wysokoprężnego idzie również bardzo niskie spalanie. I gdy jedziemy spokojnie, no, no nie ma opcji, że ten silnik Wam spali więcej niż siedem litrów. To musielibyście naprawdę dynamicznie jeździć po mieście, co tak jak Wam przed chwilą wspominałem, no, do najłatwiejszych rzeczy nie należy, bo nie jest to jakoś super dynamiczny silnik. Żebyście wiedzieli, nie jest też ociężały, po prostu no, to jest sto pięćdziesiąt koni w dosyć dużym aucie, no to wtedy może Wam spali powyżej siedmiu litrów. A tak, słuchajcie, autostrada przy stu czterdziestu na godzinę, sześć litrów. Taka trasa jak teraz jadę, czyli e, no, krajówka <laughs> pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę, cztery litry. Jest zima, mam minus stopień. Latem będziecie mieli trzy i pół, trzy osiem na tym baku, który ma prawie siedemdziesiąt litrów, co też jest naprawdę dużym bakiem jak na dzisiejsze standardy. tysiąc dwieście kilometrów zrobicie bez żadnego problemu przy takiej standardowej jeździe.
No ja tutaj z, no, od uruchomienia, słuchajcie, mam cztery litry spalanie. Długoterminowo tysiąc trzysta osiemdziesiąt kilometrów, czyli tyle, ile zrobiłem póki co Superbem, pięć dziewięć, od zatankowania pięć sześć. To są takie wartości. Coś wspaniałego. Do tego w ogóle nie słyszymy i... No dobra, nie słyszymy, chciałem powiedzieć, że nie czujemy, ale tak jak mówię, przy charakterystyce pracy i dodaniu gazu czuć, że jest to diesel, <laughs> bo po prostu obroty się szybko kończą. Ale nie słyszymy kompletnie tego, tego, że jest to diesel. Nawet nie słyszymy jakoś mocno drgania. Fantastycznie jest to wszystko tutaj zrobione. Pytanie, jak będzie, gdy ten silnik będzie miał dwieście trzysta tysięcy kilometrów. Myślę, że podobnie jak w Superbach, które poprzedniej generacji, które teraz tyle kilometrów mają nalatane. Z czego słynie grupa Volkswagena, z czego słynie Skoda? Chociażby właśnie z tego, że robi te diesle. Skoda słynie z tych wszystkich swoich simple, clever gadżetów, czyli skrobaczka za klapką do wlewu paliwa, jakieś tam parasolki w drzwiach i tak dalej. Ale rzadko się mówi o tym, że grupa Volkswagena ma fantastyczne światła. I za te pieniądze naprawdę w niewielu samochodach dostajemy tak dobrej jakości matrycowe światła, które w grupie Volkswagena nazywamy Matrixami i też już popularnie <laughs> zaczynamy na matryce mówić właśnie Matrixy. W Superbie już są światła drugiej generacji, które mają trzydzieści sześć segmentów i rewelacyjnie doświetlają drogę. Dla tych, którzy nie wiedzą, te światła działają tak, że mamy w nocy włączone światła długie właściwie przez cały czas i one wycinają fragmenty jezdni tam, gdzie widzą jakiś samochód, tak żeby po prostu auta z naprzeciwka nie oślepiać, ale jednocześnie całe pobocze i tam, gdzie po prostu samochodu innego nie ma, żebyśmy wszystko mieli doświetlone. Działa to rewelacyjnie i jeżeli macie taką opcję, żeby sobie to dokupić, a dużo jeździcie, szczególnie w jakichś tam krajówkach, no bo po mieście, po, po mieście nie. Te światła matrycowe, one się świetnie sprawdzą właśnie na jakichś takich drogach podmiejskich, gdzie często jeździcie przez lasy. No dla mnie widoczność jest kluczowa, jest istotna i kocham jeździć Skodami po nocach. Naprawdę kocham. Czy jest coś, co mi w Superbie nie pasuje? Chyba jego wygląd zewnętrzny. No nie przekonuje mnie. Jest to czysto rzecz gustu. I tyle. To chyba nie ma co o tym aucie dyskutować. Na całe szczęście większość czasu spędzam w środku. I powiem Wam, że ta zima to jest dla mnie, albo początek tego roku i końcówka zeszłego, e, to jest czas, gdzie zakochałem się w dwóch Skodach. Bo miałem do testu Octavię R S, która bardzo mi się podobała, bo była niesamowicie praktycznym samochodem, takim, przy którym nie ma się za bardzo do, do czego doczepić, a jednocześnie z takim pazurem. Czekam tylko na wersję cztery na cztery, bo to jest jej duża bolączka, że była tylko w napędzie na przód. No i Superb w dieslu, czyli po prostu auto do pochłaniania kilometrów, a ja w trasy uwielbiam jeździć. Bardzo Wam dziękuję za ten film. Jeżeli Wam się spodobał, to proszę serdecznie o subskrypcję, napiszcie coś w komentarzu i niech ten test idzie do przodu, niech ludzie go widzą, bo algorytmy tak działają, że coś tam trzeba napisać, lajka trzeba dać, żeby film był polecany dalej. Tymczasem nie zajmuję Wam więcej czasu, spalanie mam już trzy dziewięć i do zobaczenia w kolejnych materiałach.